Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
Jest trzynastego maja dwa tysiące szesnastego roku. Policjantom z Wrocławia z komisariatu ucieka młody człowiek zamieszany w handel narkotykami. Trzy dni później na rynku we Wrocławiu policjanci zatrzymują chłopaka dwudziestopięcioletniego, twierdząc, że to jest ich uciekinier. Zatrzymali Igora Stachowiaka, zabrali go na komisariat. Kilka godzin później Igor Stachowiak już nie żył. Wszystko próbowano zamieść pod dywan i dopiero rok później, dzięki materiałowi Wojciecha Bojanowskiego, dowiedzieliśmy się, co działo się z Igorem Stachowiakiem. I Wojciech Bojanowski jest z nami dzisiaj w studiu. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
No to powiedz, co się działo z Igorem Stachowiakiem na komisariacie.
To jak sobie o tym w ogóle przypominam i o tym myślę, to, to, to dalej jakieś to wywołuje we mnie takie, takie dreszcze i takie bardzo nieprzyjemne uczucia, bo um, no, wystarczy sobie wyobrazić, jak wyglądały te ostatnie chwile e, życia Igora Stachowiaka, dlatego że najpierw on jest bardzo wcześnie rano, on jest na rynku, po jakimś całonocnym szwendaniu się, po jakiejś imprezie, zostaje, no już próbuje się bronić przed tymi policjantami, zostaje wrzucony do radiowozu w sposób dosyć taki brutalny, później ląduje na komisariacie.
Po jakiejś imprezie.
No i tam się dzieje coś bardzo dziwnego, niepokojącego, to znaczy najpierw trafia do takiego pokoju zatrzymanych, tam jest jeszcze dwóch chłopaków i później nagle policjanci zabierają go do toalety.
Mhm.
Tam jest w sumie czterech policjantów, Łukasz R., Paweł G., Paweł P. i Adam W. Jeden z nich, Łukasz R., wyciąga paralizator i z tego paralizatora wystrzeliwuje dwie elektrody, które wbijają się w ciało Igora Stachowiaka i dochodzi do takiego przesłuchania właśnie w sytuacji, gdzie Igor Stachowiak jest podpięty do tego paralizatora. Po tym, jak został tym paralizatorem rażony, policjant po prostu mówi, że jak nie będzie odpowiadał na pytania, to jeszcze raz mu przypierdoli z tego paralizatora. Więc no jest to sytuacja zupełnie nie do pomyślenia. To się wszystko dzieje w jakiejś ciemnej toalecie.
Tak, bo oni wyłączyli światło tam.
Na całe szczęście policjanci o tym nie wiedzą, ale paralizator ma zamontowaną kamerę, która to nagrywa.
Kamerę.
W jakiś sposób udaje się Igorowi oswobodzić. On wybiega z tej toalety i wbiega do tego pokoju zatrzymanych. W tym momencie tych dwóch chłopaków jest z tego pokoju wyrzuconych. No i zostają tam cztery osoby, pięć osób. Zostaje czterech policjantów i Igor. No i Igor wyjeżdża już stamtąd na, na, na łóżku, wyjeżdża jego ciało. Policjanci oczywiście no, jakiejś wersji swojej się trzymają. To, to co tam się wydarzyło, no właściwie do dzisiaj się nie udało tego wyjaśnić.
Tak.
Co ciekawe, no jest też taki nowy wątek, dlatego że rodzina Igora Stachowiaka, jego ojciec zwrócił się do prokuratora generalnego Adama Bodnara, żeby wznowić to śledztwo w związku z opinią, która została wydana. No, dla mnie ta sprawa do dzisiaj jest naprawdę szokująca, budzi dużo emocji, bo no, te przyczyny śmierci na samym początku były określone trzy. To po pierwsze było użycie środków psychoaktywnych przez Igora.
Tak. Amfetaminy zdaje się, tak.
Tak. Później druga przyczyna śmierci to miało być użycie tego paralizatora, a po trzecie duszenie. Jest taki detal, chodzi o kość, chrząstkę tarczowatą, która znajduje się tutaj w szyi.
Tak.
No i złamanie tej chrząstki, do którego doszło, do takiego złamania może dojść tylko w przypadku duszenia, założenia jakiegoś Nelsona, mocnego przyciśnięcia, przyciśnięcia szyi. Więc ojciec Igora, jego rodzina nie ma wątpliwości, że można mówić co najmniej o nieumyślnym spowodowaniu śmierci. Natomiast no, ten wątek został umorzony. Zresztą możemy jeszcze po, po, pogadać o tym, co się, co się po kolei w tej sprawie działo.
No właśnie, bo to jest też dosyć ciekawe, bo tak jak mówiłam, na początku no to tam było jakieś wewnętrzne śledztwo, ale...
A nie, no to w ogóle było tak, znaczy moja perspektywa też całej tej sytuacji jest taka, że z moim ówczesnym szefem Adamem Pieczyńskim siedzimy tam, zastanawiamy się nad jakimiś tematami, którymi można by się zająć i nagle jest w telewizji konferencja prasowa wrocławskiej policji. To jest koło środy, bo Igor umiera w niedzielę nad ranem i tam się zaczynają zamieszki. To znaczy w poniedziałek ojciec Igora idzie do prosektorium i tam jest takie szokujące zdjęcie, gdzie widać zmasakrowaną, naprawdę siną twarz tego, tego dwudziestopięciolatka.
Mhm. Tak.
To zdjęcie zostaje opublikowane. Cały czas policja się trzyma jakiegoś idiotycznego, idiotycznej wersji, że Igor po prostu spadł z krzesła. W trakcie przesłuchania spadł z krzesła, więc to wywołuje wściekłość, zamieszki.
Mhm. No klasyka.
Naprawdę jest bardzo gorąco pod tym komisariatem Wrocław Stare Miasto, gdzie, gdzie do tego doszło. No i policja właśnie organizuje konferencję, żeby jakoś trochę to wszystko uspokoić i dalej mówi o tej wersji, że ten Igor spadł z krzesła, więc, więc yy, mówi mi wtedy mój, mój szef Adam, słuchaj, może byś tym się zajął, może byś tym się zainteresował. Yy, No i ja wtedy dowiaduję się, że ojciec Igora organizuje no, taką grupę, właściwie gdzieś tam na Facebooku też pyta o nagrania, czy ktoś coś wiedział, bo bardzo mało wiadomo, on widział po prostu ciało swojego syna, nie wierzy tej wersji, nie wie, co się stało, więc pyta, poszukuje jakichś nagrań, poszukuje jakich, jakichkolwiek informacji.
Mhm.
No i yy, na początku wiadomo bardzo, bardzo, bardzo niewiele. No i to, to, to śledztwo, którym ja się zajmowałem przez rok, naprawdę dużo mnie kosztowało, dużo było też jakichś takich fałszywych tropów. I naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu zajęło, zanim udało się ustalić, co tak naprawdę w tej sprawie się stało. No, konsekwencje publikacji tego materiału były dosyć poważne, bo warto jeszcze powiedzieć o, o jednym. Igor umiera, na miejscu oczywiście jest prokurator, ale pojawia się też B S W, czyli Biuro Spraw Wewnętrznych, taka policja w policji, która ma za zadanie sprawdzić, czy policjanci wszystko jakby zrobili ok.
Biuro Spraw Wewnętrznych, czy Policja w policji.
Tak? Oni tworzą jakiś raport, który trafia do Warszawy. Przypomnijmy, wtedy Jarosław Szymczyk jest komendantem głównej, głównym policji. Oprócz tego Biura Kontroli, oprócz tego B S W jest jeszcze Biuro Kontroli, czyli druga taka instytucja, Biuro Kontroli Komendy Głównej Policji, które też zajmuje się wyjaśnianiem różnych takich kontrowersyjnych spraw. Powstają dwa raporty i właściwie nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Wiemy już dzisiaj, że te zdjęcia z paralizatora były znane policji od samego początku. Pytanie jest takie, czy widział je komendant główny policji. On na naszej antenie po publikacji tego materiału mówił, że nie, natomiast no, wiele bardzo wskazuje na to, że, że te zdjęcia widział wcześniej i, i to zaskoczenie to, to, to była jakaś, jakaś gra. Ja już wtedy, to jest rok dwa tysiące szesnasty, zacząłem domagać się, występować. Wtedy, przypomnijmy, ministrem spraw wewnętrznych był Mariusz Błaszczak. Zacząłem występować do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i do policji o dostęp do tych raportów, tak? No bo mamy ustawie, ustawę o dostępie do informacji publicznej, więc no, to jest dokument, ważna sprawa społecznie. Chciałem otrzymać ten dostęp, żeby zobaczyć, kto ten raport, nie wiem, widział, podpisał, co tak naprawdę w tych, co tak w tych, co w tych raportach było.
I co tam w nim jest?
No i oczywiście policja odmówiła, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych odmówiło. Sprawa trafiła do sądu. Wygrałem sprawę w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym. Została złożona kasacja do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Oddalona została, czyli w sądzie, Naczelnym Sądzie Administracyjnym też wygraliśmy. No i policja tam musiała zapłacić jakieś koszty i została zobowiązana do tego, żeby ten raport udostępnić. Do dzisiaj tego raportu ja nie, nie, nie dostałem, nie otrzymałem.
Mhm. Nie, nie widziałeś.
Natomiast no, To nie można mówić jakiejś satysfakcji, bo, bo Igor nie żyje, to, to jest tragedia. Nikt nie, nie, nie zwróci mu życia. Natomiast jakieś takie poczucie elementarnej sprawiedliwości, wydaje mi się, że, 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 że trudno chyba dzisiaj czuć. Co prawda po publikacji tego materiału został odwołany komendant wojewódzki policji, komendant miejski policji, komendant tego komisariatu i zastępca komendanta tego komisariatu, osoby, które, no, jak się okazuje, wiedziały o tym wszystkim i przez rok nic się nie stało, bo tych czterech, bo tych, bo tych, bo tych czterech policjantów cały czas pracowało.
Wojewódzki. Nic, no więc właśnie to jest, wiesz, oni pracowali cały czas.
Ja zresztą pamiętam, no my chcieliśmy pokazać, że oni pracują, wiedzieliśmy, że oni pracują, no ale to telewizja ma też takie wymagania, że chcemy pokazać, że ten policjant wychodzi z pracy.
Mm.
Ja pamiętam, że od pożyczone miałem takie, takie Punto jedynkę, takie czerwone i tam siedziałem w nim przez kilka dni i próbowałem sfilmować, jak oni wychodzą z tego komisariatu i po prostu czterech tych policjantów cały czas pracowało. Później dochodzi do, do sprawy w sądzie rejonowym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku oni zostają skazani. Ten, który trzymał Łukasz R., który trzymał ten paralizator, dwa i pół roku więzienia. Pozostali trzej policjanci po, po, po dwa lata więzienia. Za przekroczenie uprawnień i znęcanie się.
Tak.
No tylko no, pytanie jakby, no, dlaczego Igor nie żyje, nie? I jak to się stało, że, że on wyjechał, wyjechał z tego pomieszczenia martwy. No dla mnie to jest też taka sprawa, myślę sobie na takim, takim szerszym, w takim szerszym ujęciu, to jest też coś takiego, że masz państwo i państwo w jakimś momencie tym ramieniem zbrojnym państwa, no jakieś wojsko, ale jest też policja, tak?
Policja.
Policja w imieniu państwa może ciebie zatrzymać, aresztować i tak dalej i się wszystko na to zgadzamy, tak? Jest taka umowa społeczna, tylko jeśli ta policja ciebie się decyduje zatrzymać, to bierze pełną odpowiedzialność za to, żeby tobie się nic nie stało.
Tak jest.
I jeśli ty masz obity łokieć, to oni powinni powiedzieć, o, zatrzymaliśmy ciebie z obitym łokciem, bo to nie ten łokieć nie... A co dopiero, jeśli ktoś umiera. I to nie jest jedyny, jedyny taki, taki przypadek, bo tam jest jeszcze taki jeden bardzo ciekawy wątek.
Przypadek.
Otóż, jak w każdej sprawie takiej kryminalnej, bardzo ważne są opinie Zakładu Medycyny Sądowej.
Tak.
Najpierw pierwsza opinia zostaje wydana we Wrocławiu. We Wrocławiu Zakład Medycyny Sądowej wydaje opinię. Tam mamy te trzy przyczyny, czyli paralizator, środki odurzające i wywieranie wielokrotnego ucisku na, na, na szyję.
Nacisku, tak, na szyję.
No i, no, że tak powiem, dwie z tych trzech przyczyn łącznych są po stronie policjantów, powiedzmy sobie szczerze.
Ale prokurator postanawia jeszcze zasięgnąć drugiej opinii w Poznaniu.
Mhm.
Nieprzypadkowo to się dzieje w Poznaniu, dlatego że w Poznaniu działa w Zakładzie Medycyny Sądowej znany profesor Jarosław B.
Mhm.
Mówimy B, dlatego że ten profesor całkiem niedawno został skazany w związku z, w marcu tego roku, został skazany w związku z przekrętami finansowymi związanymi z wydawaniem opinii. Jak ja się tym zacząłem interesować, to okazało się, że po pierwsze Jarosław B. Wydawał, prowadził szkolenia dla Komendy Głównej Policji. Za pieniądze szkolił policjantów.
Mhm.
Co więcej, okazało się, że to jest biegły, który nagle zaczyna się pojawiać we wszystkich takich sprawach, gdzie policja zrobiła komuś krzywdę. I mamy takich przypadków kilka. No jeden to jest dwa tysiące piętnasty rok, Kutno, gdzie ginie dwudziestodziewięciolatek. Na drugim piętrze komisariatu dwudziestodziewięcioletni mężczyzna jest przesłuchiwany i nagle policjanci słyszą dwa strzały, później jeszcze jeden strzał. I okazuje się, że został postrzelony ten mężczyzna w głowę. Kto wydaje opinię?
Jarosław B.
Jarosław B. Wydaje tą opinię i ta opinia mówi, że tu niechcący policjant coś i tak dalej jest korzystna dla policjanta. Kolejna sprawa, rok dwa tysiące dziewiętnasty, Konin. I to jest taka sprawa, w którym dwudziestodziewięciolatek ucieka przed policjantem, policjant do niego strzela i ten chłopak również umiera. Tam jest ta opinia bardzo ważna, bo ona dotyczy tego, czy to było tak, że ten chłopak uciekał i policjant strzelił mu w plecy, albo policjant, jest druga wersja, policjant był w sytuacji zagrożenia, czyli ten chłopak był przodem, był przodem do niego, biegł do niego i strzelił mu w pierś.
Mhm. A czy biegł na niego? Mhm.
No i kto? Jarosław B.
I oczywiście strzelił pierwszy, tak?
Jarosław B. Stwierdza, nie, stwierdza, że, stwierdza, że, że strzelił w pierś, ale ta opinia już teraz została, została podważona. No i co się dzieje w sprawie Igora Stachowiaka? Ten jeden wyjątkowo przychylny policji biegły wydaje opinię, z której to wynika, że tamte trzy przyczyny śmierci to nie excited delirium.
Mhm.
Excited delirium to brzmi dosyć egzotycznie, ale to jest taka no, wymyślona właściwie w Stanach Zjednoczonych, gdzie te paralizatory są o wiele bardziej popularne. To jest taka przypadłość medyczna Nie ma co tego porównywać, bo to powoduje śmierć, ale trochę jak, nie, nie wiem, syndrom niespokojnych nóg. I te takie rzeczy, które zostały wymyślone, które właściwie medycyna na ten temat niewiele mówi, ale ktoś to wymyślił, bo służy to jakiemuś celowi, albo sprzedaniu lekarstwa, albo w tym wypadku.
Mhm.
I to excited delirium to jest coś, co dzieje się tylko pod wpływem tego paralizatora. Jeśli ktoś jest bardzo pobudzony i strzeli ktoś do ciebie paralizatorem i ty umrzesz, to, to będzie excited delirium.
Czyli tam jest taki, taki skok adrenaliny, że po prostu zabija człowieka.
Coś, coś takiego się dzieje, a, a z drugiej strony, no paralizator to jest przecież taka broń, która ma nie, nie zrobić ci krzywdy, tylko ma cię obezwładnić.
No właśnie.
Co więcej, w Stanach jest tak, że jak chcesz używać paralizatora, to musisz nim zostać porażona. To znaczy, musisz, jakby ktoś musi strzelić, żebyś zobaczyła, jaki to jest ból, jakby z czym to się wiąże i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
W Polsce tak nie jest. Na szczęście było to nagranie, bo gdyby tego nagrania nie było, co ciekawe, oczywiście monitoring w komisariacie, który mógłby pokazywać, co się dzieje,
No właśnie. A tak. Dziwnym trafem nie działał.
w cudowny sposób zaginął.
Fantastycznie.
Także no, po, po tym, po tej publikacji mamy tę dymisję, ale no też pamiętam, że Sejm się zbiera i, i to jest jeden z, z tematów debaty. No ja do dzisiaj tak sobie myślę o, o tej wiedzy, jaką miał na ten, na ten temat Jarosław Szymczyk i do dzisiaj mnie fascynują te dokumenty. No mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, od dwa tysiące szesnastego się o te dokumenty staram, więc, więc tak mi się wydaje, że no może coś w tych dokumentach być.
Osiem lat. Może teraz łatwiej będzie je dostać.
No próbujemy, tak? Próbujemy i teraz, teraz mam taką nadzieję, że, że może to się uda.
Chyba że zostały zutylizowane.
Trudno powiedzieć, tak? Znaczy trudno powiedzieć. Ja wiem, że rodzina Igora jest bardzo mocno zdeterminowana. Bardzo im zależy na tym, żeby tę sprawę spróbować tak do, do krwi wyjaśnić. Zresztą ojciec Igora i jeszcze tam grupa prawników założyli takie, taką fundację jego, jego imienia. I to jest taka fundacja, która ma na celu pomoc osobom, rodzinom osób, które no, doznały jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, jakiś, spotkali się z jakąś przemocą ze strony policji i niekoniecznie mają środki na to, by prowadzić jakąś batalię prawną.
Mhm. Jasne.
Więc, więc no to jest, to jest ciekawa inicjatywa i z drugiej strony tam też spływają różne takie sprawy.
Wiesz, co jest jeszcze przerażające w tym wszystkim? Że ci policjanci tak naprawdę nie sprawdzili, czy zatrzymali tego faceta, co trzeba. Bo Igor Stachowiak był zupełnie niewinną, przypadkową ofiarą policji.
Tak. No dokładnie tak. To jest też coś, co nam się udało ustalić jakby w toku tego rok trwającego śledztwa, że No, wcześniej była taka sytuacja kompromitująca zdecydowanie dla policjantów, która polegała na tym, że oni zatrzymali jakiegoś gościa, zakuli go w kajdanki i on w tych kajdankach im ucieka.
Zwiał, tak.
Zwiewa im w tych kajdankach. No więc no trochę to tak, wiesz, no, no na pośmie żenujące, no trochę to wystawia tych policjantów na, na pośmiewisko.
No żenujące to.
I, no i trwa w całym Wrocławiu taki alarm z tych komunikacji radiowej, do której nam się udało też dotrzeć, jak policjanci to po prostu cały czas szukają tego gościa.
Mhm.
No i cały pech polega na tym, że Igor był do niego podobny. Ale tam jest jeszcze takich różnych wątków, wąteczków naprawdę dużo, bo jedna rzecz jest taka, że on był podobny, został zatrzymany, ale nagle, jak trafił na ten komisariat, to na tym komisariacie się pojawia taki policjant, z którym on dwa lata wcześniej się spotkał. Miał jakieś tam przecięcie i ten policjant miał wtedy razić go paralizatorem, ale nie takim, że strzelił do niego, tylko takim jakimś w latarce, takim tam kieszonkowym.
Mhm. Mhm.
I Igor złożył na niego skargę. I nagle jak on się pojawia, i to, co ciekawe, to, to jest też jedyny z tej, z tej czwórki policjantów, który jest leworęczny, a z tej obdukcji wynika, że ten ślad duszenia wskazuje, że to była osoba leworęczna.
Mhm. Lewa ręka.
No i to też do dzisiaj, że tak powiem, jest w jakimś takim zawieszeniu, bo ten wątek dotyczący nieumyślnego spowodowania śmierci został, został umorzony.
Umorzony, tak.
Zresztą przez ten rok to ja pamiętam, że dużo było takich wątków, które okazywało się zupełnie być fałszywym tropem. Znaczy, no, nagle się zgłosił jakiś taki chłopak, który mówi, że, że on był w jednej celi z Igorem, że gdzieś tam go przyczepili, bili go i wszystko się okazało nieprawdą.
Mhm.
To był inny komisariat, po prostu na fali jakby tego zainteresowania, więc, więc to była naprawdę taka trudna robota polegająca na tym, żeby trochę oddzielać te rzeczy, które są wiarygodne i które mają jakiś sens od tego, co, co jest zupełną bzdurą.
No tak, to
Długo też zajęło mi bardzo przekonywanie tych chłopaków, którzy zostali zatrzymani. <laughs> Zresztą jeden z nich został zatrzymany za to, że filmował całą tą, no, a przecież, a przecież można, znaczy każdy ma prawo i to pamiętajcie, że każdy ma prawo funkcjonariusza publicznego na służbie filmować podczas jakiejś interwencji.
nagrywał, tak. Jak go ładowali do tego, tego... Oczywiście.
Więc, więc to zatrzymanie było też zupełnie, zupełnie bezpodstawne.
Potem też była taka historia, pamiętam chłopaka, który miał jakieś zaburzenia psychiczne i matka wezwała do niego policję i dokładnie się powtórzył ten sam motyw, to znaczy znowu był chłopak przyduszany na...
Mhm. O tak, dokładnie tak. Też się tym właśnie zajmowałem, tam jeszcze w grę wchodził jakiś gaz.
Tak jest.
No i kolejna, kolejna, i, i kolejna, i kolejna śmierć, kolejna...
I, i, i wezwa, tak, wezwana karetka i, i wymuszanie, tak, wymuszanie na tych biednych sanitariuszach, żeby oni powiedzieli, że to on zmarł w karetce.
I oni go, i ta, znaczy, i oni go zawożą i on już jest martwy w tej karetce, ale jakby jeszcze jest taka próba, żeby, o, żeby on, żeby się okazało, że, że
Tak. Że, że to w karetce, a nie na tym trawniku, na którym oni go, policja go powaliła.
tak. Więc no, muszę powiedzieć, że mnie te sprawy po prostu wkurzają. I, i to jest coś takiego, że ja w ogóle sobie kiedyś pomyślałem, że jeśli jest coś, co mnie jakoś tak rusza i wkurza, to znaczy, że może warto się tym, tym zająć. Oczywiście ja nie mam nic do policji, bo jakby cieszę się, że policjanci mają naprawdę, znaczy, że, że, że nas chronią, bronią, uważam, że mają naprawdę bardzo ciężką służbę i, i to nie jest przeciwko policji i, i myślę sobie, że, że, że warto na to patrzeć w taki sposób, że to jest dla policji.
Oczywiście, że tak.
Znaczy, że zajmowanie się takimi sprawami to jest dla dobra policji i po to, by, by, do, by to zaufanie do policji było możliwie, możliwie największe. Ono nie będzie, nie będzie tego zaufania, jeśli takie sprawy nie będą właśnie do, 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 do szpiku kości, do spodu wyjaśniane.
Do spodu. Tak. To prawda, to prawda. Zastanawiam się, wiesz, na ile to jest tak, że takie psychopatyczne zachowania w policjantach budzą się właśnie wtedy, kiedy mają przyzwolenie od przełożonych na tego typu akcje.
No to jest, to jest rodzaj też chyba jakiejś takiej kultury. To jest tak, że oczywiście myślę sobie, że nam jest trudno sobie wyobrazić jakby też życie i pracę takiego policjanta, który pracuje na ulicy, tak?
Mhm. No tak, no i jest w stresie permanentnie, tak.
Znaczy i często jest w stresie, często się spotyka i też w jakimś sensie żyje z tym półświadkiem czasem, nazwijmy to, nazwijmy to w taki sposób.
Tak.
Ale no, no myślę sobie, że to, że w takim paralizatorze jest kamera, zresztą też za jakiś taki, no, mimo wszystko sukces po, poczytuję to, że w efekcie tego materiału został wdrożony najpierw pilotażowy program, a teraz już w, w taki program, powiedziałbym, ogólnopolski tych kamer nasobnych, że są kamery, które mają policjanci, zresztą zdarzało mi się wielokrotnie gdzieś mając z policją kontakt, widzieć, że rzeczywiście te kamery są.
Tak. Ogólnopolskim. Tak, na sobie.
No co prawda też, jak wiele przykładów pokazuje, okazuje się, że one nie działają czasem w tych, w tych kluczowych momentach, to, to się zdarza, że taka kamera nie, nie działa, ale to jest moja nadzieja.
No czasem nie działają.
Ja nie mam takiego przekonania, że nie wiem, my dziennikarze to jakoś bardzo świat zmieniamy, ale chciałbym wierzyć, że jakiś policjant, który będzie trzymał w ręku taki paralizator albo pałkę, albo będzie, to sobie pomyśli, kurczę, pamiętam tą sprawę Stachowiaka, może się zastanowię nad tym. Znaczy, jeśli to mógłby być efekt tego, to, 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 to myślę, że, że warto było ten, ten rok poświęcić, bo powiem też, że oglądanie, tam słabo było bardzo słychać to, co się dzieje w tej toalecie, więc ja to widziałem setki razy.
Mhm.
No i to jest straszne. To, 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 to myślę, że każdy, kto, kto tego nie widział, to, to, to może zobaczyć, bo to, to jest w, w naszym materiale i, i to jest coś, czego po prostu nie da się oglądać i nie da się słuchać, bo, bo to jest znęcanie się, to jest torturowanie, znęcanie się nad, nad chłopakiem, który jest zupełnie, zupełnie bezbronny, jeszcze jakaś idiotyczna próba wymuszenia jakichś zeznań na nich, żeby się, nie wiem, przyznał do czegoś, nie do końca wiadomo do czego.
To jest torturowanie po prostu człowieka. To prawda. Jest jeszcze, pamiętasz historię tego Ukraińca, który w Izbie Wytrzeźwień też był przesłuchiwany i też został zabity.
Tak, tak. Tak, więc, więc, więc to jest, to jest jakiś taki mental, znaczy to jest jakiś taki mindset i, i, i myślę sobie, że, yy, że to się powinno zmienić, bo też jak tak sobie <laughs> myślę, w jakim miejscu nawet Polska leży tak geograficznie, to z jednej strony mamy Zachód, gdzie to takie rzeczy są nie do pomyślenia, chociaż no, wiemy, co się stało z, w Stanach Zjednoczonych, chociażby takich przypadków jest też George Floyd, takich przypadków jest wiele.
George Floyd, tak.
Ale myślę, że taki, takie poczucie, że służby mogą dużo, policja może dużo, no to to jest Wschód, tak? Znaczy to jest Rosja, Ukraina.
Tak, tak, że policja może właściwie wszystko, tak?
Policja może właściwie wszystko, jak trafiasz w ręce policji, to jesteś przerażony, bo, bo, bo ta policja może z tobą zrobić nie wiadomo co.
To jest koniec.
My jesteśmy gdzieś pomiędzy tym i, i myślę, że im bardziej nam będzie do tego, że to są jednak procedury i że to jednak się wiąże z poważnymi konsekwencjami, no bo To, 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 to jest, nie wiem, statystyka, tak? Znaczy ty, ty pytasz o, o jakieś takie psychopatyczne skłonności, no biorąc pod uwagę, ile mamy w Polsce, w Polsce policjantów, no to, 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 to zdarzy się ktoś, tak?
To to jest, tak, no to promil tam pewnie jest.
Znaczy zda, zdarzy się promil, zdarzy się ktoś taki, kto będzie się w ten sposób zachowywał, a myślę, że no jakieś takie przyzwolenie na to, to to jest, no to tutaj, tak? Znaczy to przełożenie, ale też właśnie wyjaśnianie takich spraw i bardzo poważne traktowanie tego. Dlatego ja mam też dużą nadzieję dotyczącą tego wniosku, który trafił do prokuratora generalnego.
Tak.
Ojciec Igora domaga się tego, bo został powołany taki zespół biegłych. No i mam nadzieję, że prokurator generalny jakoś się do tego wniosku przychyli. No słyszeliśmy obietnicę, że takie sprawy mają być wyjaśniane, więc mam nadzieję, że, że po prostu tak będzie.
A wiesz, co się stało potem z tymi policjantami? No oni te kary dostali wyjątkowo niskie, czyli tam były po dwa lata i te dwa i pół roku.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz?
Wydaje mi się, że nie wrócili do policji. Co oni robią teraz, nie wiem. Zresztą, no powiem szczerze, oni jakoś nie szczególnie są zainteresowani kontaktem ze mną.
No to tak, to domyślam się.
Akurat mam jakiś kontakt, znaczy w sensie no, jakoś tam próbowałem do nich docierać, natomiast co się z nimi dzieje dzisiaj, to, to, to nie wiem.
Mhm. Ale odsiedzieli te swoje wyroki.
Tak, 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 tak. No natomiast no, gdyby ta sprawa została wznowiona, no to, to znowu trafiają z powrotem w ręce prokuratury.
Tak jest. No czekamy w takim razie na decyzję ministra Bodnara. No i miejmy nadzieję, że rzeczywiście uda się to do spodu wszystko wyjaśnić właśnie, żeby Igor Stachowiak też mógł spoczywać w spokoju, a jego rodzina też mogła już zamknąć ten trudny dla nich rozdział.
Taką mam nadzieję. Dla, dla, dla taty Igora to jest sprawa honoru, to jest też sprawa, którą on żyje.
No tak, tak.
Ja pamiętam, kiedy tam przyjeżdżałem, żeby z nim porozmawiać, tam jest w jadalni taki duży stół i ten stół był zawsze zawalony dokumentami, jakimiś e, opiniami i, i to jest tak, że no, mija osiem lat, ale to no, gdzieś, gdzieś ta rana w sercu tej rodziny jeszcze się nie zagoiła.
Mhm. Dokumentami. No bo to jest dosyć trudne, tym bardziej, że no, opowiadanie o tym, że chłopak miał coś, zatrzymanie krążenia, czy coś w tym stylu, tam się tam pojawia takie, takie wyjaśnienie.
Tak.
No młody dwudziestopięcioletni chłopak, to się rzadko zdarza. Tym bardziej, że nie był chory.
Zdecydowanie. Tak.
I tym bardziej, że był niewinny.
Właśnie. I został zatrzymany zupełnie przez przypadek.
Tak jest. Wojciech Bojanowski, T V N dwadzieścia cztery. Dzięki Wojtku za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.
Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszam na afery PiS za tydzień.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.